Jak pewnie się domyślacie, to nie jest Malta. Od naszego powrotu minął ponad miesiąc i vloga z wypadu na Maltę nie będzie. Za chwilę powiem dlaczego i trochę o tej Malcie pogadam. Dzień dobry, widzu. Vloga z Malty nie będzie z prostego powodu. Otóż tuż przed wylotem, już na lotnisku, zorientowałem się, że kamery zostały w samochodzie i nie było już sensu po nie wracać. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie musiałem się skupiać na nagrywaniu, mogłem po prostu sobie odpocząć i czerpać z tego wyjazdu bez konieczności filmowania. To też czasem jest potrzebne. No a też patrząc na wyniki materiałów z Czarnogóry, no to nikogo to nie interesuje tak naprawdę i niekoniecznie te vlogi podróżnicze się sprawdzają. Są fajną pamiątką dla nas, dlatego to głównie robię. No ale nie cieszą się jakąś wielką popularnością. Także chyba nikt z tego powodu nie będzie rozpaczał, że Malty nie ograliśmy w długim formacie. Swoją drogą, jeśli jeszcze tych materiałów z Czarnogóry nie widzieliście, a chcielibyście podbić trochę statystyki, to linki będą w opisie pod filmem i pewnie gdzieś koło mojej głowy teraz się pojawiają, także zachęcam. W tych pięknych okolicznościach przyrody wspinamy się na Chrobaczą Łąkę, także trochę przebitek z dzisiejszej wycieczki będzie, ale wróćmy do tej Malty. Spędziliśmy tam 4 dni w sam raz, żeby odhaczyć wszystkie najważniejsze punkty, ale myślę, że spokojnie jeszcze ze 3 dni moglibyśmy dorzucić i się nie nudzić, bo w wielu miejsc mimo wszystko nie udało nam się zobaczyć. No ale City Break rządzi się swoimi prawami, także w 4 dni staraliśmy się upchać ile się dało i też trochę odpocząć. Dużo czasu spędziliśmy w Valletcie, bo tam nocowaliśmy. Zaliczyliśmy rejs na wyspy Gozo i Comino ze słynną Błękitną Laguną, które w przewodnikach określane są jako punkty obowiązkowe wizyty na Malcie. Zobaczyliśmy Blue Grotto, jaskinię, odwiedziliśmy historyczne miasta Mdina i Rabat. I to by było na tyle. Dużo jeszcze zostało do odkrycia, mimo iż wyspa jest niewielka, no to wielu rzeczy nie udało nam się zobaczyć.
Także no jest to na tyle niedaleko i bilety są w na tyle atrakcyjnych cenach, że na pewno kiedyś powtórzymy Maltę i odwiedzimy te miejsca, na które teraz brakło czasu. Jeżeli chodzi o Gozo i Comino, zdecydowaliśmy się na wykupienie wycieczki zorganizowanej i trzeba przyznać, że pod kątem organizacyjnym była na najwyższym poziomie. Praktycznie całodniowy rejs z Valletty najpierw autobusem, potem promem na Gozo, tam trochę czasu wolnego, później na Comino, wieczorne pływanie w Blue Lagoon. Jest short na kanale z tego rejsu, z tej wycieczki, także po szczegóły odsyłam tam. No tutaj mogę powiedzieć, że polecamy. Mdina i Rabat robią wrażenie. Chyba większe wrażenie zrobił na nas Rabat. Mdina taka trochę przytłaczająca, też jest short. I jeszcze połączyliśmy to z Blue Grotto. Wyszła z tego półdniowa wycieczka. Całkiem, całkiem fajna. Także tak wyglądały 2 dni. Pierwszy właśnie na Gozo i Comino. Drugi to ta wycieczka do Blue Grotto, Mdiny, Rabatu. A oprócz tego większość czasu spędzaliśmy w Valletcie, jak już mówiłem. Stolica Malty nam się spodobała. W pierwszej połowie listopada było dość sporo turystów, szczególnie z Polski. Język polski było słychać co chwilę. Ale nie były to takie ilości, takie tłumy, które przyprawiałyby o zawrót głowy. Mówiąc szczerze, to większe tłumy widzieliśmy 2 tygodnie temu w Galerii Krakowskiej. Także nie było jakoś super tłoczno. No i miasto samo w sobie ma niewątpliwy urok. Zresztą jak cała Malta, aczkolwiek trochę nas zaskoczyła, kiedy lądowaliśmy. Podchodzili samolot do lądowania i patrzyliśmy na Maltę z góry. To mocno nas zaskoczył widok gęstej zabudowy. W zasadzie przez całą Maltę się przejeżdża i nie wiadomo, kiedy wyjeżdżasz z jednego miasta, wjeżdżasz do drugiego. Tak blisko siebie są usytuowane budynki, są praktycznie przyklejone jeden do drugiego. W Valletcie jest trochę oddechu, to trzeba przyznać. No i same budynki, zabudowania historyczne też całkiem ładne. Do tego bliskość morza, aczkolwiek plaży jako takiej nie uświadczyliśmy. Wybrzeże jest skaliste. Udało nam się popływać w miejscu, które nazywało się Natural Pool i było po prostu w skale basenem wykutym. Nie wiem, czy naturalnie, czy przez człowieka, tego nie jestem w stanie stwierdzić. No ale tam faktycznie wrażenia były fajne z kąpieli.
Drugą kąpiel zaliczyliśmy na Comino w Blue Lagoon, jak już wcześniej wspomniałem. Także i trochę kąpieli udało się zaliczyć i trochę zwiedzania. Natomiast mówiąc szczerze, sama Malta, mimo iż na pewno ciekawa i sympatyczna, to nie powaliła nas na kolana. Nie było efektu wow, nie było zachwytów. Widziałem całą masę postów na Instagramie wcześniej, przed wyjazdem, ludzi zachwycających się Maltą. Ja osobiście tego zachwytu nie poczułem. To nie jest tak, że odradzam i że mi się nie podobało, tylko są takie miejsca, które odwiedzasz i faktycznie jest ten efekt wow. W tym roku była to choćby włoska Matera, którą będziemy pamiętać do końca życia i którą chętnie jeszcze raz zobaczymy. Natomiast na Malcie tego zabrakło. Szczerze mówiąc, nawet Czarnogóra chyba większe wrażenie na mnie zrobiła. Nie wiem jak na Dominice, ale podejrzewam, że też.
No, z mojej strony bardzo mi się podobało wybrzeże skaliste, skały same w sobie i bardzo chętnie wrócę na Maltę, żeby potrekkingować. Oraz podobała mi się różnorodność historyczna, to znaczy widoczny wpływ kultury brytyjskiej, budki telefoniczne, chociażby budynki historyczne z tych czasów. No i jestem zachwycona jedzeniem, to na pewno. Malta street foodem pysznym stoi. Są napływy włoskie, przede wszystkim sycylijskie. No, jest po co wracać.
Skoro już Dominika o tym jedzeniu wspomniała, to pora na garść informacji praktycznych. Co do jedzenia, nie udało nam się źle trafić przez te 4 dni. Jedliśmy w różnych miejscach, jedliśmy różne rzeczy. Jedliśmy też wspomniany przez Dominikę street food, kupiony na dworcu w Valletcie autobusowym i wszystko było bardzo dobre. Najgorszym, co nam się trafiło, była tak naprawdę pizza, co trochę zaskakujące, aczkolwiek pizzę łatwo można zepsuć. Ona nie była zła, natomiast no, nie do końca trafiła w nasze gusta, ale wszelkiej maści makarony. Jedliśmy też zupę rybną, jedliśmy steki, jedliśmy makaron z owocami morza, chyba nawet 2 razy w różnych, różnych restauracjach, w różnych miejscowościach. Wszystko było świetne.
No i jedliśmy też królika, bo o dziwo Malta królikiem stoi kulinarnie. Co jest o tyle zaskakujące, że jedyny królik, jakiego widzieliśmy, to była jakaś domowa miniaturka, z którą ktoś spacerował na smyczy po ulicach Valletty. No ale daniem narodowym Malty jest potrawka z królika. Też mieliśmy okazję spróbować. Trochę jak kurczak, trochę się trzeba było namęczyć, żeby się z nim rozprawić, ale w smaku naprawdę super. Także kulinarnie zdecydowanie Malta na plus. No i kolejna ważna rzecz, to nie ma sensu wynajmować samochodu. Wyspa, a co za tym idzie też cały kraj jest doskonale skomunikowana transportem publicznym. Na lotnisku na dzień dobry można kupić kartę na 4 bądź 7 dni i na tej karcie podróżować do woli autobusami. Także pod tym względem naprawdę jest super. Tym bardziej, że tymi autobusami da się wszędzie dojechać. Nie pamiętamy już dokładnie, ile te karty kosztowały, ale chyba na 4 dni 19 euro. Sprawdzę, jeżeli mi się uda i może skoryguję odpowiednim napisem w tym miejscu. Jeżeli chodzi o koszty dla tych, których to interesuje, no to liczyliśmy po powrocie i całość na dwie osoby kosztowała nas około 5000. Niestety przespaliśmy dobry moment na kupienie biletów lotniczych. Długo zwlekaliśmy, no i musieliśmy ostatecznie kupić bilety trochę droższe, ale zdecydowaliśmy się na ten krok, nie żałujemy. Nocleg nie był jakiś super drogi, ale też miejsce takie średnie do nocowania nam się trafiło. No i żywiliśmy się głównie na mieście, plus jakieś tam śniadania, wiadomo, w apartamencie sami sobie robiliśmy, ale nie oszczędzaliśmy jakoś specjalnie. Aha, no jeszcze w tym koszcie jest też ta wycieczka rejs na Gozo i Comino. Też nie pamiętam dokładnie ceny, ale w shorcie, o którym już wcześniej wspominałem, ona jest podana, więc tam możecie sobie sprawdzić. Na pewno da się taniej. My wydaliśmy tyle, ale jakby ktoś chciał mniej, to na pewno się uda.
I z grubsza to by było na tyle, jeśli chodzi o Maltę. Przed nami trudny okres. Najbliższy wyjazd tego typu prawdopodobnie w okolicach kwietnia, ale to wszystko na razie jest w sferze planów i do realizacji daleko. Jesień, zima to nie są moje ulubione pory roku i mój ulubiony czas. Pewnie będziemy się ograniczać do górskich jakichś wypadów, wycieczek takich jak ta. Chciałbym też trochę więcej tak zwanych road tripów, czyli wycieczek samochodowych, bo po pierwsze ten format mi osobiście się spodobał, chociażby film z wypadu do Czech w sierpniu do Ołomuńca mi osobiście się to podoba, to raz, a dwa, jeżeli widzieliście nasz film z weekendu z Mini Cooperem, to pewnie kojarzycie, że wspominałem tam o planowanej zmianie samochodu. Ona już nastąpiła. Myślę, że poświęcę temu tematowi osobny film i jakąś właśnie postaram się niedaleką wycieczkę samochodową przygotować na tą okazję. Natomiast spokojnie nie zamienimy się w kanał motoryzacyjny. No ale chciałbym też w ten klimat trochę bardziej uderzyć. Raz dla siebie, dwa też właśnie kontentowo. I tak to może w najbliższych miesiącach wyglądać, że będziemy sobie łazili po górach i jeździli gdzieś samochodem. Jedną dłuższą wycieczkę już mam zaplanowaną na luty, ale na razie cichosza, bo nie wszyscy jeszcze wiedzą, jak ona ma wyglądać i to trochę niespodzianka ma być. Znaczy to, że jedziemy gdzieś, jest wiadome, ale gdzie, po co, jak, to jeszcze tajemnica. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania o Maltę, to śmiało możecie pisać w komentarzach. No i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem, tradycyjnie. Chociaż teraz była trochę dłuższa przerwa. Ale najbliższy film, następny film postaram się, żeby był szybciej. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia.